Miejscu to jest nie na miejscu.
Nie nawracajcie się.
Nie, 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 nie. Nawróć się.
No, katolicy prześladują.
Modlić się Chrystusa Emanuela.
Nawróć się. Nawróć się.
Jest jeden żywy.
Nawróć się.
No już.
Nie lękajcie się, my was kochamy. Wy zginiecie w Armagedonie, oni też. Bo tylko ja wierzę w Chrystusa, Urszulka i Zbyszek. Więcej nikt nie wierzy. Boicie się prawdy? No to prawda was dopadnie. Także chciała się Urszulka zapytać. Ja też.
A tu.
Bo dzisiaj w skrzynce było, w mojej skrzynce było takie coś. Pierwszy raz, no adwentyści nie głosili, nagle zaczęli głosić adwentyści tu nas jest. To jest znaki czasu, adwentyści głoszą, w mojej skrzynce jest.
Mhm.
Czyli mają konkurencję, to Świadki Jehowy, bo wszyscy głoszą Chrystusa, a Świadki Jehowy głoszą Jehowę. Filipian pierwszy rozdział piętnaście do osiemnaście. Tu wiadomo zwoje w Qumran. Także macie wszyscy Pisma Święte, w internecie też macie. Także nic nie macie, bo faryzeusze też mieli Pisma Święte. I przyszedł, przyjechał na osiołku, o, w Qumran, tak, zwoje macie. Wjechał na osiołku Chrystus, Król Izraela, i żeście go zamordowali. Dzisiaj go mordujecie. Adwentyści, sadyści, Ellen White. W trupa wierzą, Ellen White nie żyje sto lat, mają Ellen White. Ci mają Jehowę, amerykańską kobietę, przetecznicę, prostytutkę duchową. No i mają pełno książek, mają czasopisma. Jak nie strażnica, to znaki czasu, tak? No i oni tak po prostu dodają zwoje. I co dodane jest do Biblii, poprzykręcane jest Słowo Boże, to wszyscy faryzeusze tłumaczą to Słowo Boże. Wszyscy. No i teraz Chrystus przyszedł przez Urszulkę, Bogdana i Zbyszka. Trzech świadków uczniów Chrystusa są. I tutaj jak się rozwali ta władza diabła, Księga Daniela dwa czterdzieści cztery, siedem dwadzieścia siedem, no to żebyście byli święci, tak Chrystus, uświęci, uświęcili się w Jego prawdzie, w Jego miłości. Przede wszystkim w Jego prawdzie. Bo prawda wyzwoli was wszystkich z zakłamanych sekt amerykańskich. No, jak rozumieć Biblię? No jak? Biblia to sześćdziesiąt sześć ksiąg. Ale jaką Biblię? Świadków Jehowy? Warszawską czy Tysiąclatkę? Czy Gdańską, czy Poznańską? Przykład. Pewno w internecie jest nowy. Jaki to jest instynarny jakiś tam. No i ten się modli do Biblii. Do Biblii się modli. Ale jak byliśmy ze Zbyszkiem, z Urszulką u adwentystów, to nas nie przyjęli. No i oczywiście znaki czasu, tak? Zarejestrowani w świecie diabła, który opętał wszystkich, zaślepił wszystkich. Nie wiedzą, gdzie będą żyć.
No ale czekają. Na kogo czekacie? To co, na kurs ma się Urszulka zapisać do, do adwentystów dnia siódmego, kurs Biblii czy do Świadków Jehowy? Który Bóg jest lepszy? Ten, co ma znaki czasu i nie mogą poznać przyjścia, ale Biblią się posługują. Na wszystko mają odpowiedź. Przy zakończeniu starego roku i przy rozpoczęciu nowego roku mają wersety. Ale że Bogdan przyjdzie, Urszulka i Zbyszek, to nie mają. Uczniowie Chrystusa, że głosimy. No to adwentyści, znaki czasu, zobaczcie, Jehowa was uśmierci, bo nie jesteście świadkami Jehowy. Bo Jehowa, prawdziwy Bóg amerykański, ma zniszczyć wszystkich oprócz świadków Jehowy. Bo tylko oni głoszą w dwustu trzydziestu dziewięciu krajach. I przyjdzie na koniec na adwentystów. Tak, przyjdzie na was koniec według nauki świadków Jehowy. A ja wam mówię, że każdy, kto nie uwierzy w Chrystusa, naszego Ojca, który jest Ojcem w niebie, Ojcze nasz, w Ducha Prawdy, przez Ducha Prawdy Jana czternaście siedemnaście. No to jest w kłamstwie diabła i w grzechach swoich pomrzecie, Jana osiem dwadzieścia cztery. Pomrzecie w swoich grzechach, w swojej głupocie. Oświęcim kto zrobił, Bóg czy ludzie? Próba wiary. Ci, co byli pomordowani, zmartwychwstaną, tak jak Chrystus zmartwychwstał. Tylko Chrystus zmartwychwstał dnia trzeciego, Łazarz po czterech dniach zmartwychwstał. U Boga jeden, jeden dzień jak tysiąc lat. A teraz jest pierwsze zmartwychwstanie. Urszulka, Zbyszek i ja głosimy pierwsze zmartwychwstanie. Ale jest Sodoma Gomora. Chrystus żyje w duchu prawdy Jego. Jest Sodoma Gomora, czyli niemoralność, zakłamanie totalne. Aniołów nie ma, albo są pochowani. I się wyłonią, jak czas się wypełni. Czas się wypełni, bo na pewno się wszystko wypełni w czasie, bo Chrystus przyszedł, związał szatana, osądził ten świat i teraz pierwsze zmartwychwstanie. Kto głosi pierwsze zmartwychwstanie? Urszulka, Bogdan, czyli ja i Zbyszek. Mateusz dziesięć osiem, wskrzeszamy was, jak uwierzycie, że Chrystus jest Bogiem Ojcem. Nie ma dwójcy, trójcy, nie ma religii, Re- religii Chrystus żadnej nie założył. To wy jako powołani się faryzeusze zrobiliście i zniszczyliście wybranych, który Chrystus wybiera, to zamiast głosić Chrystusa, to wy zrobiliście to. Wy jesteście fałszywe Chrystusy. Adwentyści, Świadkowie Jehowy, wolni chrześcijanie, protestanci, zielonoświątkowcy, wszyscy, którzy mają pisma i nauczają. Są fałszywymi Chrystusami, bezprawie, miłość do... Ponieważ bezprawie, czyli wasze bez, bezprawie, Mateusz piąty rozdział od siedemnaście do dwudziestu, nie macie większej y, sprawiedliwości jak faryzeusze i zostało trzech wybranych. Ze względu na wybranych niech ojciec Emanuel skróci te dni, bo ja już nie mam siły, bo Chrystus Jako doskonały nauczyciel miał tylko jedenastu uczniów, siedemdziesiąt dwa ucznia się cieszyli, że demony uciekają. A mieli się cieszyć, że są zapisane w Księdze Życia Baranka. No a wy się, z czego się cieszycie? Że każda religia chwali swoją krowę dojną i macie kasę faryzejską obłudę. Bo chłop pojechał na, na, na rynek na, na sprzedać krowę. I nie powiedział, że ta krowa daje dwa litry mleka, a je cały czas, cały dzień je i tylko dwa litry mleka daje. On mówi, że ta krowa prawie nic nie je, ale daje dwadzieścia litrów mleka. I on sprzedał. To wy tak reklamujecie swoje firmy, sekty religijne. No i to macie te cuda z wieś wybranych, że tylko wy macie prawdę. Chrystus jest prawdą, kto pójdzie za mną, to zginie, a kto pójdzie za Chrystusem, to będzie połączony w prawdzie. Hebrajczyków ósmy rozdział do osiem do dwunastu. I nikt nie będzie mówił, poznaj króla Izraela ojca, bo wszyscy go poznają. Ale teraz tylko zna Urszulka, ja, Bogdan i Zbyszek. Jesteśmy wybrańcami. A żaden adwentysta nie jest wybrany, bo jest powołany przez Amerykę. I czeka na to, co mu nakłamali.
No, wszystkie religie są powołane, nie? Teraz jest wybranie, że mają dać się wybrać.
To jest Biblia Warszawska, Gedeonitka, to jest przekład Świadków Jehowy. Pomagamy wykładać Słowo Boże dla wnikliwych. Mateusz trzynaście jedenaście. Wam jest dane poznać tajemnicę Królestwa Bożego. Tym królem jest Chrystus. Jehowa amerykański to robi wojny psychiczne, tak samo Ellen White. Bo to Ameryka, sekty z Ameryki przyszły, Watykan, wiadomo o co chodzi. Chrystus nie założył rzymski Kościół Powszechny, bo to w Rzymie było założone przez Konstantyna. I Chrystus przychodzi, Iskra Prawdy z Polski. Macie trzech uczniów, trzech świadków Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem.
Tak, Świadkowie Jehowy zrobili jedną religię z niewidzialnej wiary.
No, możemy no, udowodnić, bo my nie możemy kłamać, bo żaden kłamca nie wejdzie do królestwa. Bo król jest, yy, ma prawo, jest prawowity, prawomówny, dotrzymuje obietnic słowa, nie może kłamać król. I się nie boi, że mu ktoś zabierze władzę służebną, królewską, bo on ma tą władzę, Chrystus. Dokonało się, już otrzymał wszystko od swego ojca, naszego dziadka. I teraz przekazuje królestwo. Hebrajczyków dwunasty rozdział dwadzieścia dwa do dwudziestu dziewięciu. Także pokazujemy tą religię prawdziwą, która uciekła ze stojakiem. Z wiary można zrobić religię. To są inteligentni ludzie, faryzeusze, którzy wmawiają ludziom, że mają religię. Jaką? Kto założył? Russell? Rutherford? Kto? Sami się założyli. Związali się w organizację, wykluczają ludzi, którzy za byle co. I ludzie ostracyzm. Najpierw mu mówią, że tylko jedna religia prawdziwa, a później on się psychicznie daje rady. Wykluczony. A ja kocham świadków Jehowy z Urszulka mnie wspiera i mówię im prawdę, jak jest, bo jestem synem Bożym. Rzymian osiem dziewiętnaście. Urszulka jest córką Bożą.
Drugi Koryntian sześć osiemnaście. Ale tym Bogiem Ojcem w niebie jest Chrystus Król Emanuel. A wszyscy są synami diabła, jak nie wierzą w prawdę Chrystusa. Dzieje apostolskie trzynaście dziesięć. Synami diabła są. Bo nie wszyscy są dziećmi Bożymi. Dzieci Boże to jak się każdy rodzi. A później mu wtłaczają program, gdzie się urodził. Wtłaczą mu program diabelski. Pierwszy Jana pięć dziewiętnaście. Drugi Koryntian czwarty rozdział. Cały świat diabeł zaślepił. Jeszcze Słowo Boże fałszują. A Biblię chcą studiować. Z kim chcecie studiować tą Biblię? Adwentystami, ze Świadkami Jehowy, czy z wolnymi chrześcijanami? Czy z Bogdanem, może z Urszulką, ze Zbyszkiem? Wyłożymy wam Słowo Boże za darmo. <clears throat> Za darmo jest prawda. Efezjan drugi rozdział od jeden do dziesięciu. Darmo z łaski. Uczynki skazane. Jak chcecie pieniądze możecie rozdawać biednym, żeby pozyskać przyjaciół niesprawiedliwą pieniądzom, niespra- mamoną. Tylko po to są te pieniądze. A reszta to diabeł dał władzę przez pieniądze wojny i wszyscy się sprzedali jak Judasz za pieniądze. Te pieniądze Judasz nie rozdał biednym, tylko się powiesił. Tak. A jak yy, namaszczała Chrystusa na śmierć olejkiem, to ten olejek, żeby sprzedać, Judasz chciał, żeby tak dalej, bo miał skrzynkę jako skarbnik, że podbierał pieniążki, czyli pieniądze nie, nie życzą nikomu nic dobrego. Ale bez pieniędzy ludzie umierają, bo wiary nie mają. Mateusza szósty rozdział. Macie wiarę jak gołębie, jak ptaki. Jak macie taką wiarę, małowierni, no to idźcie głoście Chrystusa, że jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, zmartwychwstaniem, życiem. Mateusz dziesięć osiem, wskrzeszamy was. No i głoście pierwsze zmartwychwstanie. Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Bo Chrystus przyszedł. Chrystus was widzi. W waszym sumieniu, zna wasze myśli. Nie uciekniecie. Hebrajczyków czwarty rozdział od czterech do trzynastu. Nigdzie się nie schowacie. W sali Królestwa się nie schowacie, w żadnej religii. Bo to się nie da schować, bo to przychodzi do sumienia Chrystus.
Dziś mamy siedemnasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tu była właśnie na samym początku, ale nie nagrałam. Katolicy napadli na brata Bogdana słownie, nie? Ten wyzywali właśnie. Brzydko mówili, wyzywali. No. I tak to jest właśnie, jak się mówi prawdę, to oni się właśnie burzą i do bicia się stawiają. Ale my im wybaczamy, bo nie wiedzą, co czynią. Są.
A karcimy, bo ich kochamy i ostrzegamy, żeby się nawrócili tu na Solcu.
Tak, to się...
Bo tak skończą katolicy. No. A świadkowie nie są lepsi.
Katolicy tak skończą. Wymrą w swoich bałwanach, w swoich czarach.
Tak, jak się nie nawrócą, jak
A, a świadkowie będą prosić o śmierć, ale nikt świadka Jehowy nie zamorduje, bo głoszą miłość. Są uprzejmi, życzliwi, pomagają, nie przeklinają, nie palą. Dlatego Mateusz pięć dwadzieścia dwa do świadków Jehowy, Mateusz dwadzieścia siedem, no trzy do pięć. Wyroki Judaszowe przyjdą na świadków Jehowy, ale Bogdan, Urszulka, Zbyszek wskrzeszamy świadków Jehowy, Dzieje Apostolskie jeden osiem, żeby byli świadkami Króla w duchu prawdy Jego. Błogosławimy.
błogosławimy.